Strzałeczka sąsiady. Witamy w 15. odcinku na kanale Królewska Biel.
Cześć! <laughs> Tak, długo nas nie było. Kolejny odcinek, odcinek 15, zgadza się?
Zgadza się, tak.
Zgadza się, 15. Długo nas nie było, dużo meczy.
Tęskniliście, mam nadzieję.
No, też tak mam nadzieję. Długo nas nie było. Dużo meczy było, zwłaszcza tych wygranych. Nie pamiętam przegranego meczu Realu Madryt. Ostatni mecz, można powiedzieć, że taka trochę porażka.
Wypadek przy pracy.
Zawiodłem się trochę na Realu Madryt, ale to o tym za chwilę. Na początku chciałem zacząć ten odcinek pracy Carlo Ancelottiego. Przychodząc do Realu, gdy Carlo Ancelotti przychodził do Realu w tym sezonie, trochę tak z dystansem podchodziłem. Nie wiem, czy ty też podchodziłeś z dystansem, czy nie?
Przy jego powrocie nie. Ja byłem spokojny.
Nie, tak, bo ty pamiętasz go z lat 13-14, ja jeszcze go nie pamiętam, bo jeszcze nie byłem wtedy kibicem Realu, ale wiem, że wtedy zdobył parę trofeów.
Tak. Mhm.
Puchar Króla, Ligę Mistrzów i w 2014 co zdobył? Bo nie pamiętam.
2000 chyba klubowe Mistrzostwo Świata, ale no chyba tak.
Tak. W 2014. No to było tych trofeów. Spędził z drużyną długi czas, na pewno pamięta Kroosa, Modricia, starą gwardię, Benzemę, dlatego teraz wychodzi głównie tymi zawodnikami i jak widać sprawdza się, wygrywają i w Lidze Mistrzów, i w La Lidze, ale nawiązując właśnie do Carletto, w Evertonie nie osiągał takich dobrych wyników, jak osiąga tutaj teraz w Realu Madryt. Myślę, że on po prostu nadaje się do La Ligi lub Serie A. No ma po prostu talent do chłopaków, umie nimi kierować, wie jak ich ustawić, chociaż w tym ostatnim meczu no muszę przyznać, że trochę zawiódł. Chociaż też nie do końca to była wina drużyny.
Czy, przepraszam, obiecywałem, że się nie będę wtrącał, ale tylko pół zdania, czy...
Tak. Dobra, no spoko. O to chodzi, no, że możesz się wtrącać.
No tutaj, no mówię, że Ancelotti, że coś tam zawinił, no ale co, sam miał wejść strzelić tę bramkę, on był obrońcą jak grał w piłkę, także no pewnie by nie strzelił, mógłby jeszcze pomóc bronić, no ale 0-0 było, tego to czegoś chyba jednak w ataku zabrakło, jakiegoś tam.
Pozwalam ci. Ale nasi obrońcy strzelają bramki. Na przykład ostatnią bramkę.
Zdarza się. Zdarza się. Alaba fajną bramkę strzelił w tym sezonie.
Tak, Alaba.
Jak na obrońcę świetne wykończenie.
Tak, przyszedł w tym sezonie i bardzo ładnie. Bardzo ładnie się wpasował.
W ogóle transfery z Bayernu nam pasują, bo i Kroos z Bayernu przyszedł za bezcen i ładnie, i Alaba. Bardzo ładnie.
Tak, ciekaw jestem.
A to jeszcze może jest hint, hint, jakieś lewe na sezonik.
<laughs> Lewy? Lewy może przyjdzie jeszcze, liczę na to.
Bo wydaje mi się, że jakbyśmy mieli może lewego na ławce w tym spotkaniu i by go wpuścili na przykład zamiast Jovicia, ulubieńca tutaj naszego pana z reżyserki, <laughs> to może by jednak jakieś bramki padły dla nas.
Tak, może tak być, zwłaszcza że Real odpuścił wyścig po Haalanda. Wiadomo, że skupia się teraz na Mbappe, żeby zakontraktować go za parę dni, może tygodni przysiądą do kontraktu.
Chociaż tam wiesz, już trochę kręci podobno PSG, że coś tam kombinują, żeby jednak, <laughs> tak, żeby jednak przedłużył kontrakt.
Ale <laughs> nakręca, no ale oni go nakręcają już od dawna, już od początku tego sezonu go nakręcają, żeby przedłużył kontrakt, a Kylian Mbappe, no wydaje mi się, że jednak będzie chciał przyjść do tego Realu, będzie chciał grać właśnie z gwiazdami Realu Madryt, chciałby się zdać też, podejrzewam, legendą, tak jak Cristiano Ronaldo.
Że coś tam Złote Góry mu oferuje. No.
No ale zobaczymy. Fajnie by było, jakby przyszedł właśnie Mbappe i jeszcze na dodatek jakby przyszedł Lewy, nie?
No, lewy, chociaż, no lewy chciałbym.
<laughs> Lewy.
Pewnie nie byłby jako pierwszy napastnik z powodu swojego wieku i pewnie narodowości niestety, ale nawet jakby wchodził czasami, to pewnie w Pucharze Króla w każdym meczu by grał jako teoretycznie pierwszy rezerwowy napastnik. No i pewnie może w końcówki jakiejś w lidze tam by się jeszcze pokazał fajnie w La Lidze pod koniec sezonu. Tak to całą praktycznie, sorry, całą poważniejszą karierę swoją w Bundeslidze też tak słabo.
Jeśli by... Tak.
Trochę jak na piłkarza takiej klasy. Fajnie jakby troszkę pograł jeszcze w innej lidze.
Fajnie by było, ale jeśli utrzyma formę taką, jaką trzyma w tym sezonie trochę obniżył swoje loty, ale w poprzednim sezonie, to podejrzewam, żeby wychodził w pierwszej jedenastce razem z Karimem Benzemką.
Aha, że tak. No może, kto wie.
Ale jak będzie właśnie Kylian Mbappe, to też trzeba będzie rozwijać młodych piłkarzy, takich jak właśnie Kylian Mbappe, takich jak Valverde, Camavinga. Camavinga w sumie ostatnio trochę też przestał grać z jakichś przyczyn. Ogólnie skład Realu Madryt trochę <laughs> się odchudził, dlatego że większość zawodników ma koronawirusa.
No. Przesadziłeś chyba trochę, mówiąc większość zawodników.
No, 4, 5.
Tak.
To i tak, no głównych zawodników Modric, koronawirus, nie mógł grać.
Znaczy, że mają koronawirusa, no to, że no po prostu, że test mieli pozytywny w wyniku, tak?
Tak.
Ja nie sądzę, żeby oni leżeli obłożnie chorzy jacyś, tylko po prostu teraz są zakazy, jak masz wynik testu pozytywny, no to masz zakaz w ogóle
Tak, tak. Zakaz grania w piłkę, nie?
tak, kontaktowania się z kimkolwiek, bo to już wiesz, sieka jak nie wiem.
Zakaz.
<laughs>
<laughs> <laughs> Dokładnie. Nie? Ja jestem zdziwiony, że jeszcze nie każą im grać w maseczkach. Wiesz, to jest, nie wiem.
Ja myślałem, że tak w ogóle będzie, że będą grali w maseczkach, na szczęście nie, całe szczęście.
Ja nie wyobrażam. Na pewno będzie jeszcze jakaś, przyjdzie koronawirus.
No tego.
Nowa odmiana i będą kazali im grać w maseczkach.
Tak.
To nie wiem, co się stanie.
O, już mamy, już powiedziałeś słowo, mamy demonetyzację materiału. <laughs> Powiedziałeś słowo na K.
Trochę. Na K.
No, że koronawirus, no już mogę powiedzieć drugi raz już, bo i tak demonetyzacja.
No.
Nie można mówić, ani podobno, ani pandemia nie można mówić, ani w ogóle wirus, no.
Nie? Dlaczego? Czemu to jest zakazane?
No bo no, te materiały są wtedy i algorytmy tam spadają, że już nie są polecane tak bardzo, że nie można. I pod niektórymi filmikami jest też informacja coś tam, jeśli o jakiejś szczepionce, o właśnie, jeśli o szczepionce wspomnisz, to się wtedy pojawia coś tam jeszcze, że szczepionki coś tam są bezpieczne i żeby się nie bać.
<laughs> Kolejny. Okej.
Trochę jest.
Nie, no to nie jest odcinek o koronawirusie, to nieważne.
No wiem, to może się...
Więc wróćmy do tematu właśnie Realu Madryt.
<clears throat> No nieważne, tak.
Wróćmy do ostatniego meczu. Dużo było fajnych okazji, dużo było podań, mieliśmy przewagę, ale nie wiem, co zawiodło. Tutaj ataki były, mi się wydaje, że trochę też sędzia przekładał tą szalę dla Cadizu, żeby, no nie wiem, może dlatego, że słabsza drużyna, może jest kibicem, może cokolwiek, tak. Ale uważam, że trochę parę decyzji trochę złych podjął, nie sprawdzał VAR-u w ogóle. Także mi się wydaje, jako kibic Realu to mogę, niekoniecznie patrzę na to obiektywnie, także różnie, różnie to bywa. Tutaj mogę się też mylić w wielu kwestiach, nie jestem arbitrem, więc ciężko mi to skomentować. No ale oglądając mecz tak właśnie uważałem, że tutaj arbiter trochę przeciąga tą linę na stronę Cadizu.
No ale mimo wszystko zostajemy liderem, tak? Jesteśmy liderem. Taka jedna wpadeczka, no niby Cadiz chyba przedostatni jest w lidze, tak?
Tak właśnie.
No to jednak trochę wpadka z naszej strony, ale cały czas jesteśmy liderem.
Tak.
Barcelona ledwo wygrała też. Atletico przegrało 1-2 chyba. Z Sevillą, tak. Także no i tak sobie nie radzimy tak źle.
Tak, 6 punktów przewagi nad Sewillą, która jest na drugim miejscu, bardzo ładnie. Na trzecim miejscu zaskoczenie, bo Betis wskoczyło, także też tutaj gratulujemy.
Betis, tak. Nie wiem jakim cudem.
Ale też chciałbym wspomnieć o piłkarzach, którzy też nie byli wystawiani przez jakiś okres czasu. Mianowicie tutaj mowa o Valverde, o Joviciu. Jovic zaczął być częściej wystawiany po właśnie meczu z Sociedadem, jak dobrze pamiętam, tam wbił bramkę i asystę i to przekonało Carletto, że jednak może coś z niego będzie jeszcze.
Tak, no Jović wszedł z ławki, miał dobrą okazję przekonać wszystkich do siebie, zdobyć ważną bramkę na wagę 3 punktów, to by mu na pewno pomogło. Ja nie mam za bardzo nic przeciwko Joviciowi, tylko jakby złapał formę i strzelał bramki. Tak to pewnie odejdzie po sezonie, no bo cel Jovicia było pomagać, a pomaga tak słabo.
Tak. Pomaga tak słabo. Tak samo
Jego przebłyski są zbyt rzadkie jak dla mnie.
jak Hazard. Hazard jest bardzo dobrym piłkarzem, moim zdaniem jest utalentowanym, ale też ostatnio też ma mniej występów niż Jović ma mniej występów, ale tak naprawdę Jović ma większe wyniki, a mniej występów niż Hazard.
No ale Hazard to miał większe problemy z kontuzjami moim zdaniem. Tego zniszczyło trochę. Już jest dużo starszy, też dużo starszy jest niż Jović przecież.
No, myślę, że już nikt nie wierzy w jego powrót i będzie chciał wrócić może do Premier, może po tym sezonie zobaczymy. Podejrzewam, że Real się go pozbędzie tak samo jak Bale'a. Znaczy pozbędzie, no sprzeda, podejrzewam.
No wypadałoby zwolnić budżet płacowy na innych zawodników. Przyda się.
Zarabiają tyle, a w sumie nie grają już.
Czy jeszcze chciałbyś może o czymś wspomnieć? Mamy jeszcze coś do powiedzenia?
Nie, no myślę, że to już wszystko.
To chyba jest ostatni odcinek przed świętami, tak?
Ostatni odcinek przed świętami, może nawet w tym roku. Teraz będzie przerwa w sumie świąteczna i w piłce, i prawdopodobnie u nas.
Także wszystkiego dobrego życzymy.
Wesołych świąt, do zobaczenia w następnym roku.
Strzałeczko sąsiady.
Cześć.
Cześć.
Gdyby tutaj przykładowo stał jakiś kolega czy coś w tym stylu i toczylibyśmy rozmowę na jakiś temat, to jestem przekonany, że tych żartów byłoby zdecydowanie więcej.